Nigra crux, mala crux, czarny krzyż, zły krzyż. Serdecznie zapraszamy na opowieść o tym, co w Malborku działo się w XIX i XX wieku.
Te biało-czarne formy, które nawiązywać będą do szat, do chorągwi krzyżackich, one będą w swojej symbolice ulegać pewnej takiej współczesnej dekonstrukcji.
To jest zestawienie na wystawie w jednym miejscu wspaniałych dzieł sztuki z gadżetami.
Zabytki, które Państwu prezentujemy, nie powinny spoczywać w magazynach. Powinny po prostu budzić nasz zachwyt, bo są tego warte.